Skażenie. Dobra.
I hear you.
Co teraz? Tu są baraki. O Jezu. Znaczy bunkry. Tu też. Zabunkrowane to to wszystko.
We must have justice. I know people there.
Przemieścić się tu. Eee. Eee. Gdzie są moje tomahawki? Zniszczyli mi tomahawki. Fuck sake.
On my way. Is there a threat?
Skurwysyn. Nie słyszeliście tego.
Let's get in the fight.
A ja muszę zniszczyć te bunkry. Żeby było śmieszniej.
I own this road.
Tu jest możliwość zgarnięcia tego. Jak ja mam się tam przedostać? Bez tomahawków jest ciężko. Tu są z wyrzutniami rakiet. Fuck sake. Żeby robić to wszystko w odpowiedniej kolejności, to trzeba mieć naprawdę niezłą jazdę.
Step on it. I will die for our cause.
Dobra, tak tego nie zrobimy.
I love driving. I am prepared. Prepare to fight.
We'll need these tractors if we want to clear
Znaczy
I will
any
nie, ciebie oszczędzę.
die for our cause.
Potrzebuję wszystkich tych, żeby podobywali.
Must have on the true path. Explosives assembled. I am prepared. I love a crowd.
Oni do niczego innego się raczej nie przydadzą. Eee, tu jest jeszcze dwóch.
How about a lift? Sight and see. I'll take control.
Zasuwać ziomki.
How about a test drive, huh?
No i zobaczymy, czy się uda wyeliminować nimi wszystko.
My own special brew. You like it? May take some getting used to.
Dobra. Dobra. Moment, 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 moment. Niech się zregeneruje troszkę. Jeszcze kawałek odsuń się. Nie dajcie się zniszczyć. Spokojnie. Na luzie. Bez paniki. To są tylko cztery bunkry.
We fear nothing. My tank is full. I would like to share something with you.
Zregenerowane, dobra.
Don't mind the name.
Dobra. Dobra.
I'd like to share something with you.
I jeszcze ten. I jeszcze jeden. Gitara.
We deliver.
To mam traktory. Yy, teraz tak.
Come closer.
To. Czy w ogóle wy będziecie teraz oddział trzeci?
We deliver.
Stańcie sobie na razie tutaj.
Ah, intoxicating.
Mhm. Wy już na stałe będziecie oddział czwarty.
Let's get in the fight. It still runs.
Przejechać i zniszczyć.
What's in it for me?
Wszystko zniszczyć. Po prostu jak leci.
Find me a crash site. We'll break him down. Good idea. What's in it for me? Find me a crash site. We are going. They can be recycled. Out of my vehicle, all of you.
Wyciągnę wszystkich.
Our courage will be seen by all. The way is clear.
Odsuńcie się kawałeczek.
Freedom fighters, attack! Nothing will stop us.
Dobra. To może nie tak, bo one się już naprawiają.
We will cleanse them from our land.
Teraz zniszczyć beczkę.
Freedom fighters!
Kolejną. Bardzo ładnie.
We will cleanse them from our land.
Aha, bez wysypu ludzi jest, widzę.
General, we must capture that toxin facility.
Dobra.
Aye!
Zająć fabrykę toksyn. Tak, wiem.
None shall stand in our path.
Bardzo ładnie.
Aye! None shall stand in our path.
Jeszcze dwie.
We will cleanse them from our land.
Dobra.
We will not be hindered.
I z powrotem.
The way is clear.
Wsiadać.
Well calculated move.
Może tutaj lepiej. Dobra.
Find me a crash site.
Mamy bunkier tutaj. Znaczy to są pojazdy bunkry dwa. Świetna sprawa.
What? Everybody out!
Wyłazić.
They won't expect any. I can trade anything.
Jeden i drugi.
Our clan is strong.
A teraz wychodzić i wychodzić.
What? We take what we need. We will not be oppressed. We will not be hindered.
Dobra.
You there, come along with us.
Czwóreczka. Nadal jesteście czwóreczką. I teraz tak. Tu są tylko bunkry. Już tylko. No dobra.
Polished and ready. Keep it clean.
No one escapes.
Ty jesteś nadal moją jedynką. Przejdź sobie tu.
New spotting position.
Na spokojnie. Wy nadal jesteście moją dwójką.
Paladin tank in the field.
U was jeszcze jest tu sporo. Dobra.
Running on fuel perfection.
A wy jedziecie.
<laughs>
Z...
Running on fumes.
Pozbędziemy się tych budynków. No jest tu lotnisko w ogóle. Dobra.
Would you like to try some? I would like to share something with you.
Poszedł jeden. Poszedł drugi. I poszedł trzeci budynek. Dobra.
It might be a little strong.
Teraz tutaj trzeba zniszczyć wszystko.
Come closer.
Jeden. Stracimy ich. Oj, stracimy ich. No nie interesujcie się tym, czym nie trzeba, no kurde.
Let's go for a stroll.
Pieprzone traktory. Niewiele mi, mi ich już zostało. Dobra.
Running on fumes.
O Jezus.
Ah, intoxicating.
Dobra. Tu jest bunkier jeden.
It may take some getting used to. Let's go for a stroll.
Poszło.
Let's go for a stroll. Turn on the lights.
Tu jest drugi. Dawaj, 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 dawaj.
We deliver.
Dobra.
Be careful, it may spill.
Poczekać chwilkę, bo tu są jeszcze trzy bunkry. Oh my god. Dobra.
Protecting our people.
Wy. Znaczy ty to w ogóle wsiądź tu.
Out of way.
Z łaski swej. Dziękuję.
Polished and ready.
Teraz tak. Podjechać tu.
We're moving.
I am waiting.
Jedynka. Pod, podejść tu. Te cholerne bunkry mnie kiedyś normalnie doprowadzą do szału. A jeszcze ominąłem, tu są z wyrzutniami rakiet. Chodź no tu.
Armor detail reporting. Moving in.
Podjedź. Bo tu ich trochę jest.
Is there a threat?
Paladin Tank. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery.
Sight and see. How about the test drive, huh? They won't expect anything.
Przeciwlotnicze.
How about the test drive, huh?
Bardziej bym powiedział, że jest mi potrzebne...
Sight and see.
Wow! Tu jest ich więcej. Nice. Dobra. Oni nie mają energii, więc bezproblemowo.
I can't be seen.
No, upartego można zniszczyć ten bunkier.
Always wanted one of those.
Znaczy barak.
I hear you.
Kurde, co ja gadam. Bunkier.
I move in the shadows.
Barak.
My own special go for a stroll.
Dobra, zostały mi trzy czołgi z toksynami.
Polished and ready.
Paladyny.
The battlefield is a messy place.
Paladin tank in the field.
Dobra.
Confirmed.
Podjechać jeszcze tu kawałek.
Excellent work, General. Now we must protect these trucks as they transport the toxins to the cargo plane.
Yes, sir. It's the right thing to do. Come closer.
No zniszcz się to.
I'm the med.
Ich też. To! I to.
It may take some getting used to.
Szybciej.
Come on the pumps.
Stracony, ale żyje. Dobra.
Don't get on my bad side. I'll get there.
Wy.
Tight and ready.
Zniszczyć to.
Medical supplies on hand.
Pomóc im.
Come on in. Yes, yes.
Czyżby to było wszystko? Niemożliwe. Przewieźć toksyny na lotnisko? No są. Mam tym sterować jeszcze. Aha, zostało toksyn siedemnaście. Super.
Sight and see. Well calculated move. I mix among you.
Dobra, wy jesteście jedynka w takim razie. Wy jesteście dwójka.
They won't expect anything.
Jedynka za nimi.
You there, come along with us.
Czwórka.
Ah, yes, we will take this path.
Dołączyć.
We have no time to waste.
General, the Americans have sent reinforcements.
Sight unseen.
Good job, General. Only fifteen more toxin samples to be retrieved.
Need a new vehicle?
Dobra.
Quick, ready yourself.
Dawać mi wszystkich tych.
Watch your step.
I wbijać tu.
Prepare to fight. Take us to glory. Land must be preserved.
Miałeś wbić tu.
We will not be oppressed. Nothing will stop us.
Wy też macie tu wbić.
How about a test drive?
Niszczyć.
This will be mine. I'll
Go to your graves, American scum!
Our courage will be seen by all.
Dobra. Weź przejmij to, bo się przyda, widzę.
Need a new vehicle?
Okay, now, where are we going next? Ah, yes, we will take
Die, American! How about a test drive?
Przejmij.
Sight unseen.
To też przejmij. Mam ich tutaj sporo, więc...
By step.
No przejąć miałeś!
Need a new vehicle?
Fajnie, bo przynajmniej wiem, że nie umierają.
How about a lift? Got room for five. Okay, everybody out. Got room for five. Whoa! Hey, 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 be careful with the opponent.
Dobra. To jak będę ich bronił, to chyba wystarczy w zupełności.
Good job, General. Only ten more toxin samples to be retrieved.
Prepare to fight. You there, come along with us.
Oni sobie tam jeżdżą w tej nazad. Nie powinno być problemu.
American forces are on their way.
Get some anti-air over here, General! Their Comanches are tearing us to bits!
Clip their wings. Cut them down.
Nara.
They won't expect it.
Dawać mi ten czołg. Dziękuję.
Sight unseen.
Coś przeciwlotniczego?
Crusader tank responding.
Nie trzeba. Dziękuję.
Going.
Dobra, was tutaj przestawię.
Going.
Się bardziej przydacie tutaj. No dobra, fajnie ogółem. Kończymy. Jeszcze kilka kursów.
How about the test drive, eh? Always wanted
Poproszę ten czołg.
I'll take control.
Ten! No nie wierzę.
I can drive anything. Excellent plan.
Good job, General.
I'll mix among them.
Only five more toxin samples to be retrieved.
They won't expect anything.
Paladyn. Chcę wziąć paladyna. Dzięki. Mam paladyna, haha.
Doing what's right. Sight unseen.
Kolejny czołg. Chcę ten czołg.
I'll take control.
Dawać mi go. Hmm, nie dali mi czołgu. Tu jest czołg. Stój na chwilę.
I'll just drop in.
Weź do... Jest czołg.
Heavy armor ready for action.
Czemu mnie bije? What the hell?
How about the test drive, huh?
Okay, now, where are we going next?
Ty. Podjedź bliżej.
Hey, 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 be careful with your boat.
Need a new vehicle?
Paladyn. Wbijaj.
They won't expect it.
Kurde.
Well calculated move.
Trzeba było wbijać do tego paladyna.
Calculated move.
Dobra.
You there, come along with us.
Zostały dwie toksyny. Już jadą. Zresztą. Nice. No, w porównaniu z poprzednią misją to jest pikuś. Pan pikuś. Te baraki są świetne. Mobilne. One jak zostaną zniszczone raz, to później trzeba zniszczyć je drugi raz. No dobra, tutaj i tak podzielę to na dwa odcinki dwudziestominutowe. Tak będzie chyba optymalniej. Lepiej się będzie oglądało. Bo tak prawie czterdzieści minut wyszło tej misji, więc tak będzie chyba dużo lepiej. No nic. Tu wam podziękuję za uwagę w em, obejrzeniu misji czwartej, cierpliwie, co i jak. Mm. I do usłyszenia w następnej misji. Gramy w co chcemy. Command and Conquer Generals. To będzie ostatnia chyba misja, piąta, więc e, potem przechodzimy do Chin. Trzymajcie się. Hej.